Buongiorno. Niektórzy gracze są tak niecierpliwi, że z tej niecierpliwości włamują się na serwery korporacji i próbują wykraść dane czy pliki z gameplayu gry, która jest aktualnie w fazie 0,0001 alfa i jedyne, co tam widać, to placeholdery i jakieś tam pojedyncze tekstury czy modele, ale i tak są zachwyceni tym, co widzą, bo w końcu można pochwalić się światu, że mają na przykład gameplay GTA 6. Czasem twórcy oczywiście sami podsuwają takie zagadki do rozwiązania, tak jest na przykład z nadchodzącym Mass Effectem i jego trailerami, czy różnymi plikami dostępnymi w sieci, ale czasem po prostu twórcy nie ogarniają i informacje leją się niczym olej ze starego Opla Astry.
Historia o Astrze, moje auto kochane. Od kiedy ją kupiłem, mam wciąż przejeb...
Z biegiem lat wydaje się wręcz, że jest coraz więcej dużych firm produkujących gry, które totalnie olewają aspekty cyberbezpieczeństwa i pozwalają informacji płynąć. Czy specjalnie, tego nie wiemy, ale na pewno jest sporo przykładów takiego strasznie słabego zabezpieczania tajnych informacji o grach. I o takich przykładach właśnie dziś sobie porozmawiamy. Czasami twórcy gier zachowują się jak taka typowa licealistka, która wstydzi się zagadać do faceta, w którym po cichu się podkochuje, więc ta dziewczyna zaczyna stopniowo łapać kontakt z przyjaciółmi tego faceta, zamiast bezpośrednio do niego zagadać. No i wtedy jest taka, a no wiecie, Stefan to jest taki fajny gość, no mi się bardzo podoba, ale nie mówcie mu tego, dobra? Nie mówcie Stefanowi, że on mi się podoba, nie mówcie tego absolutnie. Na pewno mu nie powiedzą. Nie ma opcji, że się wygadają. Dokładnie tak Valve potraktowało grę Deadlock. To nadchodząca sieciowa strzelanka TPP stanowiąca połączenie hero shootera i gry MOBA, osadzona w przeklętym Nowym Jorku. Dołączamy do sześcioosobowej drużyny i próbujemy zniszczyć bazę przeciwnika, znajdującą się na drugiej stronie mapy. Deadlock był traktowany przez Valve naprawdę zabawnie. Przede wszystkim dlatego, że od początku bardzo dziwnie traktowali kwestie tajemnic związanych z grą. Już miesiące temu produkcja trafiła do tysięcy testerów, którzy zagrywali się w nią i mimo że dostęp był kontrolowany, czyli Valve dawało go tylko wybrańcom, to ci mogli z kolei przekazać go pięciu swoim znajomym. Zaczynało się niewinnie, bo grę odpaliło naraz 20 tysięcy graczy, ale liczba stopniowo rosła. Skończyło się to tak, że w sierpniu produkcja przekroczyła 100 tysięcy grających jednocześnie, a ten wzrost trwał jedynie tydzień. Rzeczywiście bardzo mała grupa testerów. Dobra robota, panie Gaben. Wszystko zgodnie z planem. Może faktycznie zgodnie z planem, nie wiemy tego. W każdym razie wyciek danych czy gameplayów nie był zbyt dobrze kontrolowany. Pamiętajmy, że data premiery Deadlocka dalej nie została podana. Oczywiście wśród testerów znaleźli się też dziennikarze tacy jak Sean Hollister z magazynu The Verge, który pomimo zakazu udostępniania gameplayu wrzucił go do sieci. Sean jednak stwierdził, cytuję, taka właśnie wiadomość pojawia się, gdy odpalam Deadlocka, ale nie kliknąłem OK, Zamiast tego kliknąłem przycisk Escape i komunikat zniknął. No tak, rzeczywiście to rozwiązuje problem. I co ciekawe, gameplay dalej wisi na YouTubie, co prawda jako film niepubliczny, ale obejrzało go już ponad 100 tysięcy widzów. Jak więc widzicie, Valve bardzo mocno strzeże swoich sekretów związanych z Deadlockiem. Kilka dni temu wypuścili nawet teaser, który pokazuje świat gry w bardzo, bardzo małym fragmencie, no bo przecież nikt, zupełnie nikt nie wie, jak wygląda gameplay Deadlocka. Serio. Pewnymi ekspertami w dziedzinie bycia beznadziejnymi stróżami swoich tajemnic firmowych jest oczywiście ukochany przez wszystkich Ubisoft. Aktualnie chyba nie mają za dużo do ukrycia, no bo wiecie, większość gier jest mega do siebie podobna, a po prostu jest miksem Far Cry'a z Assassin's Creedem, choć to oczywiście tylko moja opinia i tu taka drobna dygresja. Pamiętajcie, że jesteśmy dużą redakcją, więc jest tu dużo osób, które mają różne zdanie, szczególnie na temat gier Ubisoftu. Wracając jednak do cyberbezpieczeństwa w Ubi, to przykładów jest naprawdę dużo, dlatego zamiast skupić się na jednym, pozwolę sobie przytoczyć te najciekawsze. A jako że mówimy o najgorzej skrywanych tajemnicach, to oczywiście najważniejsze są tu te głupiutkie i łatwe do powstrzymania wycieki. Przykładowo w październiku zeszłego roku czyli starszy scenarzysta w Ubisoftie, zmienił swoje zdjęcie w tle na LinkedInie.
Pierre Boudreau.
Brzmi niewinnie, prawda? Sęk w tym, że Ubi dopiero zapowiedziało Assassin's Creed Red, czyli obecnie Shadows, i nie była znana jeszcze jedna z jego protagonistek, Naoe. A właśnie ona pojawiła się na nowym zdjęciu w tle Piera. Nim ten zorientował się, że popełnił błąd, było już za późno i cały internet obiegł wizerunek nowej postaci w serii. Kolejny leak miał miejsce w maju 2012 roku, kiedy to Assassin's Creed 3 wciąż był tajemnicą. Ubi zaczęło jednak stopniowo rozsyłać informacje o nadchodzącej grze do sklepów i chyba dość kiepsko zakomunikowali, że informacje są tajne. Mianowicie okładka gry pojawiła się w wewnętrznych newsach firmy Best Buy i jasne, to wewnętrzne newsy, więc wciąż podlegające pod NDA, ale Best Buy zatrudnia około 100 tysięcy pracowników, więc szansa na wyciek była duża. Z okładki gracze dowiedzieli się, że akcja toczyć się będzie podczas amerykańskiej rewolucji, że postać najpewniej jest Indianinem oraz że prawdopodobnie pojawi się tam broń palna. Tak więc było to całkiem sporo, a okładka szybko została rozesłana poza sieć wewnętrzną. Prawie równe 2 lata temu, na początku września, na Ubisoft Store pojawiła się pewna grafika przedstawiająca asasyna z mieczem, stojącego przed sylwetką jakiegoś wielkiego stwora. I to w dwóch wersjach, przy czym druga zawierała również tekst The 45th Quest. Po tym jak fani zauważyli, że pojawiło się coś ciekawego, oczywiście szybko grafikę usunięto, ale w internecie nic nie ginie. Jak się później okazało, była to okładka preorderowego bonusu do gry Assassin's Creed Mirage, czyli gry, która nie była wtedy nawet zapowiedziana. Redakcje takie jak IGN szybko zorientowały się, że postać to Basim, a to wszystko na tydzień przed Ubi Forwardem. Twórcy musieli na prędce ujawnić tytuł gry oraz wrzucić jakąś grafikę w sieć, aby zaspokoić fanów. W zasadzie przy prawie każdej odsłonie Ubisoft miał tradycję wyciekania okładki z gry albo jakiejś grafiki, a później musieli szybko się tłumaczyć.
Zazwyczaj na kilka dni przed forwardem albo nawet kilka godzin przed prezentacją. O dziwo w tym roku jeszcze nic nie wyciekło. Jeszcze. Czasami zastanawiam się, czy to celowy zabieg marketingowy, czy oni faktycznie nie panują po prostu nad swoimi plikami, ale oczywiście Assassin's Creed nie był jedyną serią, która była tak likowana. W 2019 na przykład Ubisoft zaczął ustawiać sobie sprzedaż Watch Dogs Legion na Amazonie. Problem w tym, że ich ogłoszenie było publiczne, zanim gra w ogóle została ogłoszona. Na Amazona trafił pełny opis gry, włącznie z bardzo ciekawym ostatnim zdaniem. Londyn ma naprawdę dużo sensu, jeśli chodzi o Watch Dogsy, bo przecież miasto ma jeden z największych systemów śledzenia na świecie, powodując, że to idealny plac zabaw dla graczy. Czy to jedynie przypis zespołu marketingowego, czy pierwotny opis, który faktycznie miał trafić na portal sprzedażowy, możemy się jedynie domyślać. Podobny błąd Ubisoft popełnił również z Valhallą. To teraz zupełnie inny przykład, z zupełnie innej kategorii, który mimo że był naprawdę drobnym błędem, to doprowadził do gigantycznego i efektownego wycieku. W zeszłym roku Microsoft rozpoczął proces przejmowania Activision. Proces kosztujący 68,7 miliardów dolarów musiał być nadzorowany i przeprowadzony we współpracy z Federalną Komisją Handlu, czyli w dużym uproszczeniu amerykańskim UOKiK-iem, a w skrócie mówi się na nią FTC. Tego typu proces wygląda trochę jak seria rozpraw sądowych. Microsoft w ramach walki o pozyskanie Activision musiał przedstawić odpowiednie argumenty, w tym serię dokumentów związanych z planami rozwoju mikromiękkiej firmy. Sęk w tym, że tego typu dokumenty powinny być odpowiednio zabezpieczone i przekazane bezpiecznymi kanałami, najlepiej przy zabezpieczeniu kluczami. Tymczasem 14 września firma wgrała pliki bezpośrednio na portal Sądu Północnego Dystryktu Kalifornii i pośród mnóstwa PDF-ów okazało się, że znajdują się tam też niezabezpieczone niczym załączniki, niewyedytowane maile, raporty, prezentacje, mnóstwo delikatnych dla Microsoftu informacji. Firma zorientowała się, jaki błąd popełniła dopiero kilka dni później, gdy już było zdecydowanie za późno. Choć mimo to pliki oczywiście zostały usunięte, ale internauci już dawno mieli je na swoich komputerach. Co tam się znajdowało? Między innymi plany nowej wersji Xboxa Series X, informacje, że Elder Scrolls 6 nie pojawią się wcześniej niż w 2026 i że użytkownicy PS5 nie powinni się ich w ogóle spodziewać na swoich konsolach, a także, że następca Series X pojawi się najpewniej w 2028. A no i że Microsoft chciałby przejąć Nintendo i Valve, coś co brzmi dość absurdalnie, ale faktycznie znalazło się w mailach wysoko postawionych pracowników firmy. Leaki sugerowały też, że Microsoft nie traktował Baldur's Gate'a trójki poważnie, mówiąc, że to gra drugiego rzutu na Stadię. Phil Spencer po wycieku próbował na Twitterze przekonywać graczy, że dane są nieaktualne i że nie warto się nimi przejmować, ale wydaje się, że na tego typu kontrolę strat było już za późno, a część informacji faktycznie okazała się prawdziwa po czasie. Jak widać więc, czasami wrzucenie plików w zły sposób, jeden głupi ruch może wpłynąć niesamowicie mocno na działalność firmy.
Dobra, to teraz zabawmy się w drobnych edukatorów cyberbezpieczeństwa i mówię drobnych, bo ekspertem zdecydowanie nie jestem, od tego są o wiele lepsze kanały na YouTubie, których swoją drogą warto posłuchać. Ale porozmawiajmy o czymś, co często przeklikujecie w mailach albo w szkoleniach, jeśli pracujecie w korpo i pomijacie najczęściej, czyli o phishingu. Na pewno słyszeliście tą nazwę i jest to bardzo, bardzo niebezpieczny precedens, który umożliwia hakerom na dostęp do wszystkiego tylko i wyłącznie dlatego, że byliście bardzo nieuważni. Także teraz skupcie się na tym przykładzie, bo przyda się wam w normalnym, codziennym życiu. Phishing jest jedną z najpopularniejszych metod przestępców próbujących ukraść wasze dane. I nie, tu nie ma reklamy VPN-a jak coś. Ataki phishingowe najczęściej rozpoczynają się od wysłania fałszywej wiadomości e-mail albo SMS-ów, czy też wiadomości w mediach społecznościowych. Oszuści starają się wzbudzić zaufanie ofiary, wykorzystując oficjalne logotypy, adres nadawcy łudząco podobny do oryginalnego oraz przekonującą treść. Absolutnie nigdy nie klikajcie w linki w tego typu wiadomościach. Po tym przydługim wstępie pewnie zastanawiacie się, która firma padła ofiarą phishingu. No cóż, powiedziałbym, że masa firm pada jego ofiarami, ale w tym wypadku porozmawiajmy o największym leaku w historii gier. Pewnego dnia w zeszłym roku pracownik Rockstar Games otrzymał maila z prośbą o dodanie użytkownika na Slacka. Wszystko wyglądało bardzo legitnie, więc w sumie czemu nie? I w tym momencie nawet najlepsze zabezpieczenia padają, skoro pracownikom nie zapala się czerwona lampka i po prostu dodają hakera własnoręcznie na Slacka firmy. A tam jest już z górki. 17-latek o imieniu Arion Kurtasz pobrał łącznie 90 plików, 100 giga, czy inaczej 50 godzin nagrań, przedstawiających gameplay GTA 6. Jak widzicie, nie potrzeba jakiegoś wielkiego skilla, żeby doprowadzić do czegoś takiego, co mnie osobiście przeraża, ale jednocześnie uczy ostrożności. Możecie jednak dalej twierdzić, że tu sekrety mogły być mimo to dobrze strzeżone, no bo przecież firma na pewno miała dużo zabezpieczeń, prawda? Tylko że co z tego, skoro wystarczył jeden e-mail do pracownika, więc jak dla mnie to te zabezpieczenia były dość mizerne. Bo ochrona danych to nie tylko software, ale też odpowiednie przeszkolenie pracowników. A jeśli są tak beznadziejni w chronieniu tajemnic firmy, mimo podpisania bardzo mocnego i restrykcyjnego NDA oraz przejścia masy utrwalających szkoleń z cyberbezpieczeństwa, to powinni zostać za to ukarani. Prawdopodobnie wraz z osobami, które te szkolenia przeprowadziły. Każdy popełnia błędy, ale phishing jest tak szeroko omawiany, że pracownikowi branży IT nie przystoi taka wtopa. Tym bardziej, a może przede wszystkim, że Arion uzyskał też dostęp do kodu źródłowego gry. Gdyby ten trafił do sieci długo przed premierą GTA 6, Rockstar moim zdaniem mógłby się zwijać z rynku. Po niedługim czasie moglibyśmy wszyscy pobierać z torrentów Przedpremierową wersję pirackiego GTA 6. Arion ostatecznie trafił przed sąd, gdzie zdiagnozowano u niego specyficzną formę autyzmu. Wtedy już 18-latek nie był w stanie podporządkować się normom społecznym i regułom, po prostu tak działa jego mózg. Przed sądem na przykład z entuzjazmem wyrażał chęć dalszego włamywania się do kolejnych korporacji. Wobec tego, mimo że oprócz Rockstara napadł też na Ubera czy Nvidię, zamiast trafić do więzienia został zamknięty w specjalistycznym szpitalu. A tak, warto zauważyć, że włamania na Rockstara dokonał podczas bycia pod ochroną policji w hotelu, gdzie wykorzystał do tego Amazon Fire Sticka, czyli odtwarzacz multimedialny. Tak, nie potrzebował do tego nawet typowego laptopa czy peceta. Na koniec bardzo specyficzny leak, który wypływał przez lata i tutaj szczególnie pozdrawiam fanów tej serii gier, o której zaraz porozmawiamy, z magazynu CD Action.
Zdajecie sobie też sprawę, że z moją odrazą do biegających jamrajów równać się może tylko Bastianowa nienawiść do hydrauliki.
W 2013 roku pojawiła się reklama PS4, w której można zauważyć znak drogowy zawierający sylwetkę znanej postaci ze świata gier, konkretnie z serii Crash Bandicoot. Przypomnijmy, że w tamtych czasach fanom brakowało kolejnej odsłony, bo ostatnia pojawiła się w 2008 roku, a przez reklamę nagle pojawiła się nowa nadzieja, że może Sony odkupiło prawa do serii od Activision. Niestety dla plotkarzy niedługo później Activision zaprzeczyło. Dlaczego więc Crash pojawił się w reklamie PS4? Przez lata w kolejnych wywiadach z różnymi pracownikami Sony czy Naughty Doga padały wspominki o serii gier, a w 2015 CEO PlayStation Studios pojawił się na scenie PlayStation Experience w koszulce z Crashem. Rok później w wywiadzie z Pixel Danem, youtuberem, Randy Fike, dyrektor NECA, czyli producenta kolekcjonerek związanych z grami, powiedział: wygląda na to, że przywracają Crasha Bandicoota, więc nadchodzą wielkie rzeczy. Co jakiś czas wypływały więc kolejne informacje związane z serią, ale Activision dalej nic nie potwierdzało. Aż do E3 w tym samym roku, kiedy to w końcu pokazano przyszłość serii, a Crash Bandicoot N. Sane Trilogy pojawiło się w 2017. Przez wiele lat więc gracze otrzymywali kolejne poszlaki, choć nie było to prawdopodobnie przez nikogo zamierzone. Ot, woda wylewała się z kolejnych dziur w skale. A zaczęło się od niewinnego znaku drogowego w 2013 roku. No i to tyle na dziś. To oczywiście nie wszystkie najgorzej skrywane sekrety w branży gier, ale na tyle mamy czas dzisiaj. Także koniecznie dajcie znać w komentarzu, jakie inne przykłady mogłyby się znaleźć na tej liście, a ja tymczasem znikam, się nie żegnamy. Do zobaczenia niebawem.